Aniele ziemski bez winy, ozdobo naszej krainy, wejrzyj z nieba dziś łaskawie na nas, święty Stanisławie. Wejrzyj z nieba dziś łaskawie
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Bracia i siostry, Kościół stawia nam dzisiaj na wzór świętego Stanisława Kostkę, młodego zakonnika, patrona Polski. Stanisław urodził się dwudziestego ósmego grudnia tysiąc pięćset pięćdziesiątego roku w Rostkowie nad, na Mazowszu. Był wybitnym uczniem szkół jezuickich w Wiedniu, wiele czasu spędzał na modlitwie. Cudownie uzdrowiony, postanowił zostać jezuitą. Przez świętego Piotra Kanizjusza został skierowany do Rzymu, gdzie rozpoczął nowicjat. W wieku osiemnastu lat złożył śluby zakonne. Dał się poznać jako sumienny i pobożny kleryk. Zmarł po krótkiej chorobie piętnastego sierpnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Święty Stanisław Kostka jest patronem Polski, liturgicznej służby ołtarza, dzieci i młodzieży oraz Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Prośmy zatem świętego Stanisława Kostkę, aby modlił się za nami u Boga i wstawiał się za naszymi potrzebami i prośbami. Prośmy, aby święty Stanisław opiekował się naszą parafią, naszymi wspólnotami. Prośmy o jego wstawiennictwo i błogosławieństwo dla odnowy w Duchu Świętym, o dary Ducha Świętego, w szczególności dla dzieci i młodzieży z naszej parafii, aby święty Stanisław Kostka swoimi modlitwami przed Bogiem strzegł serca dzieci i młodzieży. Polećmy i my nasze intencje i błagania za wstawiennictwem świętego Stanisława. Ksiądz Romuald modli się za świętej pamięci Karola Zakrzewskiego. Ksiądz Kazimierz poleca świętej pamięci Helenę Mieczysława Garbaczewskich. Ja natomiast modlę się w intencji dziękczynnej Grażyny za przeżyte lata z prośbą o Boże prowadzenie, potrzebne łaski, zdrowie oraz opiekę Matki Bożej Miłosierdzia. Świadomi, że nasze serce nie jest zawsze przy Bogu, przeprośmy za popełnione zło. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę,
wszystkich aniołów i świętych,
i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże.